Przenieśliśmy się do drugiej części i dalej będę kontynuował. Skończyliśmy na 82 roku, jak tych różnego rodzaju stacje się pojawiły, ciekawe audycje, można było coraz więcej tej muzyki poznawać. Potem już ta historyczna lista przebojów trójki, tam też można było wiele, wiele rzeczy usłyszeć, ale to nie do końca były rzeczy też, które mnie aż tak interesowały, bo byłem już powiedzmy w innym świecie muzycznym w sensie zainteresowań. No i później jak zacząłem już pracować, no to na więcej mnie było stać, były jakieś pieniądze, środki, zacząłem zbierać już, że tak powiem, nośniki twarde, nie to, że opierałem się na przegrywaniu, nagrywaniu muzyki bezpośrednio z radia, tylko zacząłem kupować normalnie nośniki trwałe, czyli winyle i kompakty. No i tego się nazbierało przez te wszystkie lata olbrzymiej ilości. Fascynacja dalej trwa. Być może tutaj na którymś z materiałów no to pokażę Wam, ile tego mam. Nie leję wody. Także na ten temat, znaczy na temat muzyki bardzo wiele rzeczy wiem, wiele faktów, wiele historii znam. Kolekcję mam olbrzymią, to idzie w tysiące już. No i teraz chciałem zacząć, skąd się to wzięło. Te moje piosenki, to nagrywanie. Zupełnie przypadkowo, jakieś pół roku temu trafiłem na te cyfrowe możliwości tworzenia muzyki. W pierwszym etapie, dla ciekawości, no, wprowadziłem jakiś tam tekst i co wyjdzie i o kurczę, o nie miałem, co to jest. Owszem, było to <laughs> trochę może i prymitywne, ale zrobiło na mnie wrażenie. I z czasem tak we mnie to wszystko się działo, jakieś tam sobie teksty pisałem, coraz bardziej, że tak powiem, zaangażowane i zacząłem się w ten temat wgłębiać, nie wiedząc nic wcześniej. No i teraz musi być taka jeszcze inna dygresja. Wiele osób zarzuca, a to tamto, to robi sztuczna inteligencja. Owszem, robi sztuczna inteligencja, ale teksty piszę w całości sam. To już jest duży plus. W tych tekstach, które tam wam przedstawiam, w tych piosenkach, no to widać to zaangażowanie, że to gdzieś tam teksty są rzeczywiście tworzone gdzieś z głębi i przez człowieka, a nie przez sztuczną inteligencję. Następna sprawa, tworzenie muzyki. Owszem, sztuczna inteligencja, ale jak się okazuje, robi to tak, jak ja chcę. No i znowu się czas mi kończył. Będzie następny odcinek i dalej będę plótł, rozwijał ten wątek. No to w tym momencie już kończę i zaczniemy trzecią część.